Siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy 1 na 1 z hejterem. Jest to osoba, która ostatnio trollowała moje customy, trochę mnie wyzywała, więc postanowiłem, że dodam go do znajomych, bo mi wysłał zaproszenie i zagramy boksy i ja to nagram i zobaczymy, jak będzie się zachowywał, czy będzie mnie wyzywał, czy co będzie robił, czy będzie takim typowym kozakiem w internecie, a w świecie niezbyt. On się nazywa Unlogic Wiśnia, więc go zapraszamy w tym momencie i zobaczymy, czy dołączy. Cały czas mi spamił zaproszenia, więc powinien dołączyć. Dobra, wbija.
Halo, bezbeku, halo, halo.
O, halo, halo, siema, siema.
Siema, bezbeku, co tam? Skończyłeś tą drugą klasę już?
Ta, no, skończyłem. A czemu mi spamiłeś zaproszeniami i trollowałeś na moich customach? Co masz na swoją obronę?
Bo jesteś bezbekiem i nie masz zębów.
Aha, zębów nie mam. Dobra, to dawaj zagramy 1 na 1 boksy w takim razie.
Przeprowadzę dzisiaj na tobie zabieg. Jakim kluczem? Francuskim czy szwajcarskim?
Może być francuski.
Kto cię? Ty się nadajesz tylko na Minecrafta.
O!
No.
Dobra, ej, uspokój się, dzieciaku.
Dobra, dobra, nie masz zębów. Nie masz zębów, dobra, dobra.
Uspokój się.
Szablozębny rekinie, ty.
Na ziemniaku grasz chłopie w Fortnite'a? Jesteś taki burzem?
Ty w co grasz, chłopie? A ty na czym grasz, chłopie? Na komputerze, chłopie, z drewna.
Oj, oj, dostał pan bułę.
No.
O! Dobra, zamknij ryj.
Dobra, spalę ci dom, spalę ci dom, spalę ci dom.
Łatwo z tobą, typie. Jesteś słaby.
A ty bez beka, chodź to no. O kurde, to twoje?
O, ty jesteś słaby.
No ty. Dobra, dobra, daję ci, daję ci.
No, szybkie 3-0.
Cieś się, jakie 3-0.
Dawaj do winów, dawaj do 5 winów.
Dobra, dobra. Jakbyś to powiedzieć, bo dzieci z autyzmem mają tok myślenia i opóźnienia. Jakby daję ci, żebyś się nie spłakał. Wiesz, o co chodzi?
Dobra, dostałeś, kolego.
To wygląda tak, że nie chcę, żebyś się spłakał.
Koleżko malinowy. Oj, oj, oj. O! Dobra, dostałeś. O ty kurde.
Łatwo, łatwo, łatwo.
<laughs> Łatwo, na razie 3-1, ziomek, 0 masz.
Jesteś łatwy. Tylko się rozgrzeje, to ci wybije to twoje ostatnie mleczaki.
Ty co, ci 1 HP zostało, ale ty masz fuksa, chłopie.
Przedszkolaku. Ale co ty gadasz, przedszkolaku? To tam chłopie w szkole muszą cię na pasach, chłopie, przez rękę prowadzić. Bo...
Ta, no.
I kartkę na łeb ci przyklejają, down idzie.
No, ziomek, co ty robisz? Ty jesteś jakiś nienormalny? Kolego, spokojnie. O Jezus Maria, co to ma być, ziomek? Co ty tak takiego czegoś nie trafiasz? Ty gównem jesteś w tą grę chyba. A, dobra.
Łatwo?
Dobra, lepszy, lepszy, tak.
Łatwo, bez beko. No, lepszy, no i tak ma być, na kolana i do króla.
No tak, dawaj, no dawaj, dawaj.
Do króla, kłaniaj się, kłaniaj się, składaj pokłony, bez beko. Chłopie, stary cię codziennie myli z rekinem.
Co? Ile osób zabiłeś na tym customie? Taki dobry byłeś.
Z 20.
20, a nie przypadkiem 3 osób, które nie miały broni? Kozaków? Oj, oj, oj. Dawaj, o, ho, ho.
No fartem. Nie ma zębów, śmieciu.
<laughs> Ale coś strasznie słaby. Oj, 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 oj.
Ty jesteś bezbekiem.
Oj, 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 ile pan dostał, ile pan dostał? Ho, ho, ho.
Dobra, jesteś bezbekiem umysłowym, chłopie.
No tak, pokażę się.
I ci daję cały czas, żebyś chłopie nie wyszedł, że jesteś gównem. Chłopie, jesteś ezem największym.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Ezem, no zaraz wynik umysłowy.
Teraz ci nie daję.
Prawda, o Jezu, tak jesteś... Chłopie, to nawet nie jesteś tak... Oj, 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 oj. No, coś ci nie wychodzi, wiesz? Coś ci nie wychodzi chyba. Tak jak twojej matce, kiedy się rodziłeś, mordo.
No, dobra, dobra.
<laughs> Jezus Maria.
Farte. Ale jak ty się do ojca zwracasz, chłopie?
Jezus Maria, o czym jeszcze wiedzą?
Grasz z ojcem, grasz z Bogiem tej gierki. Dobra, to chodź 1v1, chodź 1v1, a nie chłopie, boksy całe życie grasz.
Dobra, zaraz, zaraz lecimy, zaraz lecimy, zaraz lecimy.
Tylko boksy grasz, tylko boksy umiesz grać, tylko boksy. Masz szczęście po prostu na boksach, tyle.
Szczęście. To twoja mama tak miała, jak się rodziłeś. <laughs> Oho.
Dobra, no chłopie, dawaj 1v1, dawaj 1v1, kozaku.
Dobra, dawaj w takim razie.
Może boksy i wygrywasz.
No.
Do ściany, słuchaj się swego ojca.
Tak. Okej, spoko. No, pokaż, co potrafisz, kozaku. Ojej, oj, widzę, że tutaj mocny misik pompą. Oj, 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 dobrze, teraz ci się udało.
30 z pompą.
Na farcie.
Ja jestem po prostu lepszy. Jestem potężny, tylko po prostu musiałem się rozgrzać, ty. Kurwa. Dawaj.
O Jezus Maria.
Uuu.
Ale farta masz.
Łatwo, przedszkolaczku. Jesteś.
Wejdź na drugą stronę, to łatwiej przejść.
No dobra, dobra. Obie. Beku, co ty? Ale co ty próbujesz? Boże! Łatwo bez beku, łatwo.
A jest.
Jesteś ezem największym. Nawet zielonej bym cię mógł porobić, jesteś takim gównem.
Spoko.
Misiako, co tam? Ale ty... A ty, gejuchu.
Nie, nie, trafić nie mogę. Nie, co ja robię?
Łatwo.
Ej, ja z takim gówniakiem przegrywam, nie wierzę w to.
3-0. No chyba z ojcem i proplayerem przy okazji. <laughs>
Jaki spamer, ty, co jest z nim nie tak?
Ulol. No gdzie ty jesteś ty? Zębatku mój najlepszy. Szczerbalu z dwoma jedynkami.
O,
No Boże, jaki farto.
o jest.
Ależ co tam bez beku? Ależ...
Zero miałeś totalne.
Powiem ci Szczerbatek tak, no nie masz szans.
Ja widziałem twój brudny łeb tam i nie umiałem cię trafić.
Brudy, brudy. Boże, jestem po prostu potężny w tą giereczkę.
A, z tą nie mam.
Uhu. Uhu. Boże, ale mis. Ej, Szczerbata, Boże, daj, dałem ci tą pierwszą, żebyś się nacieszył.
Ojej, ojej. Ale mi.
Dobra, kurwa. Jesteś żałosnym, weź zniknij z tego YouTube'a, naprawdę.
Ej, jak patrzę, ej, jak słyszę twój głos, to od razu mi się chce srać.
<laughs>
Nie wiem, o co tu chodzi.
Ta?
Wiadomo.
Matka płakała przy porodzie, jak cię chłopie rodziła, naprawdę. Tomsia, który się powtarza na live'ach niczym chłopie, kurwa, płyta z lat 90. No, to zostawcie suba, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę.
No, wszystko.
A co, dawaj. Ja to nie.
Zostałem.
Kto cię? To moja babcia lepiej od ciebie gra w tą giereczkę. No co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz?
Ho, ho, ho!
Uuu. Dobra, fartem, fartem.
Nie, dobra, dobra, łatwo z tobą. Dobra, wiesz, że ja to wszystko nagrywałem.
O, ta na pewno bez beko.
No i wszystko leci na YouTube'a, więc jesteś skończony.
Kurwa. Jesteś... Nie, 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 nie!
Aha, no, wszystko, wszystko.
Pozwę cię. Mój wujek pracuje w Epic Games, a mój wujek to walczył pod Monte Cassino i Epic Games mu dało jakby dowództwo w tej firmie i dadzą ci bana.
A. Widzowie, zostawcie łapkę do góry i napiszcie w komentarzu, czy chcecie,
No spierdalajcie, nic mu nie zostawiajcie, to jest bezbek.
że trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku.